29. odcinek podcastu Musicalowe Info. Maciek Gogołkiewicz, zapraszam. Dziś popremierowo o najnowszej produkcji Kujawsko-Pomorskiego Teatru Muzycznego w Toruniu, musicalu Friends, The Musical Parody w reżyserii Agnieszki Płoszajskiej. Z tego odcinka dowiecie się, jak chodzi się w czarnych, obcisłych spodniach. Opowiemy także, kto w musicalu wystąpił w roli drobiu. W tym odcinku będą prawdziwe wzruszenia, a obok artystów i realizatorów spektaklu rozmawiać będziemy z Rachel. Tak, z tą Rachel. Zdradzi nam przepis na ciasto. Sporo ostatnio wypieków w musicalach, w kelnerce, Waitress, są tarty. W Błękitnym Zamku jest apetyczny tort, a w musicalu Friends o tym już za kilka chwil. Zanim popremierowe rozmowy, pozwólcie, że podzielę się moimi wrażeniami ze spektaklu. Na początek przyznam się wam do czegoś. Nigdy nie oglądałem serialu Przyjaciele. Nie znając postaci, nie znając relacji między nimi, obejrzałem musical, będący parodią serialu. I tu zaskoczenie. Świetnie się bawiłem. Postaci są na tyle solidnie budowane w musicalu, że nawet bez dodatkowej wiedzy związanej z serialem można wystarczająco dobrze poznać bohaterów. I skoro ja nie miałem tego sitcomowego backgroundu, to wyobrażam sobie, że znawcy serialu będą mieć jeszcze większy ubaw, oglądając toruńską premierę, bo libretto tego musicalu nasycone jest zwrotami, tekstami i skojarzeniami serialowymi. Autorka przekładu Anna Wołek w wielu miejscach pozostawiła oryginalne anglojęzyczne zwroty. Świętości nie zostały tknięte. Jakie? Sami musicie się przekonać. Z drugiej strony fani musicalu jako gatunku też wyłapią dla siebie drobne nawiązania do innych musicalowych tytułów, np. Chicago czy Rent. Bogactwo muzycznych form również zaskakuje. Jest gospel, jest tango, a to wszystko połączone z zachwycającymi choreografiami ułożonymi przez Michała Cyrana. Najbardziej podobała mi się ta do piosenki Moniki, No wiem, wspomniane tango, czy na przykład choreografia w szlafrokach albo szalenie dynamiczny pivot. Z pewnością stworzenie choreografii nie było łatwe, bo scena Teatru Muzycznego w Toruniu nie jest duża, a dodatkowo przestrzeń tę ograniczały elementy scenografii zbudowanej przez Wojciecha Stefaniaka. Skoro mowa o scenografii, tu na naszych oczach dzieje się magia. Kilka ruchów, przesunięć i przenosimy się z mieszkania Moniki do kawiarni Central Perk. Przepiękne kolory, ale najbardziej cieszą oko poduchy. Ależ są piękne.
Friends: The Musical Parody to zaskakująca kompilacja. Musical jest inteligentny, wzruszający, a przede wszystkim prześmieszny, jak mawiał Chandler. Mimo wielu perypetii bohaterów, Friends The Musical Parody to zestaw uczuciowych happy endów i przyjacielskiego przytulania. Do łez rozbawią was sytuacje, spotkania z Janice, romantyczne tete-a-tete z Tomem Selleckiem, drzemka Rossa i Joey'ego, lekcja języka francuskiego czy leżąca do góry ciążowym brzuchem Phoebe. Poznacie także nowe słowa, jak na przykład nawilżant, a w ucho wpadnie wam niejedna piosenka, może ta z refrenem Mam ci swąd? Dowcipu jest tak wiele, że jedno spotkanie z toruńskimi przyjaciółmi może okazać się niewystarczające, by rozsmakować się humorem tego musicalu. Zresztą w ostatniej piosence ze sceny pada zachęta, by przyjaciół odwiedzić znów. Warto to spotkanie powtórzyć, by zobaczyć obie obsady musicalu. To 14 wspaniałych artystów wybranych w castingu spośród ponad 300 zgłoszeń. Agnieszka Bręzak, Iga Rudnicka, Jeremiasz Gzyl, Natan Nogaj, Adrianna Kos, Oksana Terefenko, Marcin Sosiński, Dominik Bobryk, Małgorzata Regent, Izabela Pawletko, Kamil Zięba, Maciej Podgórzak, Michał Zacharek, Marcin Słabowski. Stworzyli wspaniałe kreacje serialowych przyjaciół. To niesamowicie złożony proces. Każda z ról daje możliwość grania, śpiewania, tańczenia. Daje możliwość pokazania się od najlepszej strony. Każda aktorka, każdy aktor tego musicalu wykorzystuje daną w scenariuszu przestrzeń, by stworzyć postać, a jednocześnie pokazać swój musicalowy warsztat. Efekt jest bardziej niż zaskakujący, bo w każdej roli jest coś z postaci serialowej, ale jest też coś z aktorów, którzy grali w amerykańskim sitcomie. Ale co najważniejsze, wspomniana czternastka artystów daje to coś od siebie i to coś sprawia, że Przyjaciele to nie tylko tytuł. Oglądając spektakl ma się wrażenie, że przyjacielska relacja wychodzi poza linijki scenariusza, stąd moje przekonanie, że spektakl w Kujawsko-Pomorskim Teatrze Muzycznym w Toruniu stworzyła grupa nie tylko profesjonalistów, ale przede wszystkim prawdziwych przyjaciół. Jestem pod wrażeniem pracy, jaką wykonała reżyserka Agnieszka Płoszajska, począwszy od wyboru aktorów po złożenie tego w całość, która relaksuje i bawi widza. Do reżyserki pozwolę sobie skierować nieco sparafrazowane słowa, które często padają w musicalu. Nigdy nie rezygnuj z marzeń o najlepszych musicalach.
A już teraz zapraszam popremierowo na spotkanie z aktorkami, aktorami i realizatorami Friends The Musical Parody w Kujawsko-Pomorskim Teatrze Muzycznym w Toruniu. Oj, będzie się działo.
Jeremiasz Gzyl, gram Chandlera w tym spektaklu i to jest postać, chyba każdy wie jaka, bardzo charakterystyczna, śmieszek ukrywający gdzieś tam swoją bardzo wielką wrażliwość.
Jak będziesz wspominał swoją pracę nad tym musicalem? Bo podglądałem was na Instagramie, to chyba przede wszystkim dobrze się bawiliście.
Tak, myślę, że akurat tytuł tego przedstawienia ma bardzo duże znaczenie i naprawdę poznałem tutaj przyjaciół. Chyba to jest najpiękniejsze w spektaklu, że złapaliśmy taką piękną więź.
Nazywam się Dominik Bobryk i gram rolę Joeya.
Przyglądałem się twojej pracy na scenie i bardzo dużo w twoich oczach, w twojej twarzy się dzieje podczas kreowania tej postaci.
Oczywiście, że tak. Pierwowzór był dość, dość mocny, jeżeli <laughs> chodzi właśnie o wyrazistość postaci. Też jest bardzo dla mnie pierwszym doświadczeniem grać odwzorowanie w sumie kogoś, żeby poprzez zewnętrzność, mimo wszystko jakby wzorować się na zewnętrzności, ale we wnętrzu też musi się coś dziać, więc żeby połączyć swoją naturalność, swoje emocje z czyjąś zewnętrznością było naprawdę dużym wyzwaniem.
Nazywam się Iga Rudnicka i gram Rachel. To jest ciekawa postać, ponieważ jest to dla mnie taka typowa Amerykanka wychowana właśnie w dobrej rodzinie, w takim przeświadczeniu, że jest wspaniała i wszystko naokoło tak naprawdę jest wspaniale. No ale troszeczkę przez właśnie takie jej zachowanie wychodzi, że momentami postępuje nie do końca fair wobec ludzi, ale trochę nie zdaje sobie z tego sprawy. I tutaj myślę była dla mnie duża trudność, żeby nie zrobić jej wrednej i tak jakby wszystko jej wychodziło przez przypadek, te ewentualne złośliwości. Bo ją się po prostu ma lubić, prawda? Jakby ona ma być taką serdeczną promyczkiem takim, powiedzmy. Przynajmniej ja ją gdzieś tam tak czytam. Potem już jakby, no ma charakterek, prawda? Bo pojawia się w miejscu, które totalnie jest dla niej nowe, w świecie, gdzie sama musi sobie poradzić. No i potem jakoś bierze to w swoje ręce, no. Gdzieś tam to się dzieje tam z nią.
Czy mogę mieć pytanie nie do ciebie, tylko do Rachel?
Tak, jak najbardziej. Cześć!
Ponieważ zauważyłem, że w musicalach ostatnio jest ogromna moda, żeby na scenie pojawiały się ciasta. Są tarty, ale u was, Friends, też jest ciasto. Czy mogę prosić o przepis?
Oczywiście. W takim razie tak. Ostatnio zrobiłam niespodziankę moim przyjaciołom i zrobiłam trifle. Trifle ma naprawdę wiele warstw i trzeba to dobrze zapamiętać. Pierwsza jest to warstwa dżemu. Kolejna jest to warstwa biszkopcików Lady Fingers, koniecznie te. Kolejna warstwa to jest serum ze zmarszczek, przepraszam, <laughs> serum na zmarszczki i do tego kilo mielonej wołowiny. I na koniec wykończenie z maskary i coli zero.
Smacznego.
Dziękuję i nawzajem, kochani.
Dzień dobry, nazywam się Michał Zacharek i gram postać Guntera w tym spektaklu.
W jednym ze swoich songów śpiewasz, że bardzo chciałbyś usiąść na tej sofie.
Tak, Tak naprawdę prawie przez cały spektakl nie udaje mi się tutaj usiąść, chcę dołączyć do całej paczki, bo tak jest stworzona akurat w spektaklu ta rola. I tak, udaje mi się dopiero na samym końcu usiąść na chwilę chociaż. Za każdym razem jestem wyganiany z pomiędzy przyjaciół. Gunter tak naprawdę jest rolą epizodyczną w serialu, ale twórcy tego spektaklu postanowili go włączyć również do całego spektaklu. Tak naprawdę moją rolą jest tylko i wyłącznie dogrywanie do przyjaciół. Jest to rola komediowa, stara się być rolą komediową, no ale też Gunter ja jako aktor, o tak bardziej, mam dużo takich epizodów, które powodują, że jakoś tam ta akcja rusza do przodu, takich komediowych. A jeżeli chodzi o Guntera, no to Gunter to jest postać tragiczna, się śmieję. Ten, który chciałby być siódmym przyjacielem, ale nigdy nie jest. Zawsze jest między nimi, ale nikt go nie słucha, nikt go nie szanuje, nikt nie zwraca na niego uwagi.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Regent i w tym spektaklu gram Monikę.
Gdybyś miała osobie, która, tak jak ja, nie oglądała serialu, przybliżyć tę postać, to Monika jest...
Neurotyczna, gorąca, uporządkowana, dążąca do celu, kocha rywalizację, bardzo pragnie dziecka, rodziny, no i tak naprawdę ciągle poszukuje prawdziwej miłości.
Nie chcę za dużo zdradzać, bo już widziałem, ale na scenie pojawia się Janice. Salwy śmiechu są wśród widzów, a jak wy panujecie nad śmiechem w takich sytuacjach?
Ja myślę, że tutaj pomaga nam etap prób jednak. Widza nie ma na tych próbach i w momencie, kiedy rodzą się te takie właśnie najbardziej komediowe, charakterystyczne postaci, do których zaliczamy właśnie Janice chociażby, no to w czasie prób uwierzcie Państwo, że no nie brakowało śmiechu. Teraz już myślę, że troszeczkę jest to już jakoś wyćwiczone. My się już z tym jakby obyliśmy.
Maciej Podgórzak, gram rolę Rossa. Jest to, pokrótce opowiadając, facet, który przede wszystkim jest bardzo wykształcony, jest paleontologiem, jego życie to muzeum i dinozaury, ale przy tym wydawałoby się, że może jest nudziarzem, ale jest bardzo emocjonalnym człowiekiem, który bardzo przeżywa różne rzeczy i <laughs> bardzo lubi to okazywać, a prywatnie zaczyna spektakl z bardzo takiej niefajnej życiowo sytuacji, kiedy opuszcza go żona, dla innej kobiety zresztą, i wtedy rozpoczyna się cały wątek jego miłosny z Rachel, w której kochał się całe życie, będąc jeszcze w szkole, a teraz znowu pojawia się w jego życiu. Także te wszystkie perypetie są tutaj zawarte w spektaklu.
Jak czujesz się w tych fajnych, czarnych spodniach?
A o której to będzie puszczane? <laughs> Ja, zakładając te spodnie, dokładnie zrozumiałem, co miał do zagrania Mark Schwarzer po prostu w serialu, bo jest to katorga. <laughs> Tak. Jeżeli ktoś chodzi w takich spodniach, to naprawdę wielki szacunek, że wytrzymuje chociaż godzinę.
Natan Nogaj, gram Chandlera. No cóż, Chandler jest osobą, która kryje swoje kompleksy za żartami. To jest jego maska, tak naprawdę jest bardzo wrażliwym człowiekiem, który nie potrafi okazywać uczuć. On się tego tak naprawdę uczy cały czas i jest taką postacią dramatyczną, można by nawet powiedzieć, mimo iż serial i nasz spektakl ma taką lekką formę, to jednak gdzieś tam czytam tego Chandlera jako takiego romantyka, który nie chce po sobie poznać, że jest tak naprawdę bardzo wrażliwy.
Ja już widziałem ten spektakl, nie wiem, na ile możemy zdradzić, ale to nie jedyna postać, którą będziesz grał w tym musicalu.
To prawda, też nie wiem, czy mogę tak do końca powiedzieć. Na pewno mogę powiedzieć, że gram w spektaklu trzy postacie, z czego jedna to zwierzę, to jest drób, ale nie powiem dokładnie jaki gatunek. I też mogę powiedzieć, że gram jedną pewną taką irytującą bardzo osóbkę, którą przyjaciele nie lubią, ale mi się wydaje, że widownia ją pokocha. <laughs>
Po obejrzeniu mogę przyznać, że to kobieta, którą wszyscy na pewno pokochają. Czy trudno wcielać się w tę tajemniczą, nie tłumaczmy zbyt wiele, postać?
O dziwo łatwiej przychodzi mi granie właśnie jej niż Chandlera. <laughs> Może dlatego, że sam mam dużo z Chandlera, no a jak to wiadomo, najtrudniej jest być sobą.
Oksana Terefenko, Phoebe, postać bardzo złożona, która ma trudne doświadczenia życiowe i na to nałożyła taką warstwę ochronną w postaci miłości do świata, do ludzi, do natury itd., itd. To nie jest łatwa postać do zagrania. Cały czas jakby walczę, szukam, ale myślę, że jestem na dobrej drodze i mam nadzieję, że widz zaufa i uwierzy tej postaci.
Ale wydawałaby się początkowo sympatyczna, w końcu to dziewczyna z gitarą.
Tak, oczywiście to jest bardzo sympatyczna postać, jednakże po przejściach życiowych ani głupia, ani infantylna. Na pewno ma coś z dziecka, to na pewno.
I często śpiewa o mamie.
Mam ci swąd, dokładnie w jej utworach można chyba najbardziej, piosenkach, które pisze, doświadczyć i usłyszeć problemy, które miała w życiu, bo głównie o tym pisała.
A jak będziesz wspominać tygodnie pracy waszej wspólnej nad tym musicalem?
Pierwsze, co mi się nasuwa, to słowo przyjaciele, bo faktycznie są to wspaniali ludzie, z którymi miałam okazję pracować przez te 2 miesiące. Osobowości i wspaniali aktorzy. I uważam, że gdyby nie ci ludzie, to nie byłoby przyjaciół w Toruniu.
Izabela Pawletko, postać Moniki.
Skoro już staliście się przyjaciółmi na scenie, to czy twoim marzeniem też jest zarabiać takie gaże za odcinek jak Friends?
Myślę, że nie wypada się otwarcie do tego przyznać, a z drugiej strony każdy z nas tak bardzo chce. Gdyby pojawiła się możliwość zarabiania sporych pieniędzy w tym zawodzie, ja bym nie zrezygnowała, nie chcę wypowiadać się za innych. Ja nie miałabym nic przeciwko. Robić to, co kocham, zarabiać na tym dobrą kasę i jeszcze być rozpoznawalnym. Oczywiście to się też wiąże z pewnymi konsekwencjami i wyrzeczeniami, ale wszystko jest ceną czegoś, prawda? Więc jeżeli mam spokój finansowy I nie dotyka mnie problem przetrwania kolejnego miesiąca, to chętnie sobie na ulicy zdjęcia z ludźmi zrobię. Nie mam z tym żadnego problemu.
Bo przypomnijmy, w ostatniej piosence śpiewacie właśnie o tych aspektach finansowych, między innymi tego serialu.
Tak, jest tam o tym i <laughs> najzabawniejszy chyba dla mnie fragment to ten, w którym nasza Rachel, jako Jennifer Aniston, mówi o tym, że zagrała w 40 filmach i serialach, a tak naprawdę każdy mówi o tym, że ją Brad Pitt rzucił. I cała ta sytuacja jest po prostu zabawna przez to, jak bardzo jest prawdziwa. I wszystkie te tantiemy i kwoty, które ci ludzie pozarabiali na tym serialu, po prostu takie są. No, jest to rzeczywistość. To ten serial spowodował to, jak bardzo wypłynęli i to, że ich twarze dzisiaj są bezpośrednio jakby nazywane często postaciami, a nie tym, jak naprawdę się nazywają.
Marcin Sosiński kreuje postać Joey'a.
Ostatnio rozmawialiśmy w Łodzi przy okazji prób. Tam skarżyłeś się, że no masz mało do śpiewania, bardzo mało. A tutaj?
Wręcz przeciwnie. Tutaj tych songów jest bardzo dużo, one są skomplikowane, one są bardzo różne, w różnej stylistyce i w każdej się trzeba odnaleźć.
Czy to jest musical, przepraszam za określenie, pełną gębą?
Zdecydowanie pełną gębą i setką min, które trzeba powtórzyć. <laughs> Więc na pewno musical, który korzysta z tego, że jest musicalem, o tak powiem. Korzysta z tego dobrodziejstwa, jakie musical daje i go wywraca trochę na lewą stronę, powodując piękną parodię właśnie. Mam nadzieję dla widza, bo to jest najważniejsze, żeby widz poczuł kilka cytatów, które tutaj są, które my staramy się grać. No mam nadzieję, że one będą po prostu dostrzegalne.
Czytając tytuł, to bardziej parodia Friends czy parodia musicalu?
Jedno i drugie, bo korzystając z postaci, jakimi są właśnie Friendsi, my jako aktorzy musimy trochę sparodiować tych aktorów, którzy trochę parodiowali te postaci, no bo to takie było trochę granie. I teraz jeszcze w tym wszystkim my robimy parodię musicalu, czyli dla mnie bomba. <laughs>
Anna Wołek, jestem dyrektorem Kujawsko-Pomorskiego Teatru Muzycznego w Toruniu.
Jak wyglądała praca nad tekstem do tego musicalu? Jest pani autorką przykładu.
Była to rzeczywiście duża odpowiedzialność, ponieważ ten serial jest, jak się okazuje, kultowy nie tylko za granicą, ale również już w Polsce. Są fankluby, są quizy ogólnopolskie na temat znajomości serialu. Młodzież czy młodzi ludzie mówią fragmentami z serialu, więc trzeba było być bardzo uważnym, żeby oddać tę całą atmosferę, która poszczególnym tekstom towarzyszy. Nie zniszczyć nic z przesłania, ale też trochę spolszczyć, bo czasem niektóre dowcipy czy wyrażenia niekoniecznie mogłyby być zrozumiałe w tej dosłowności dla polskiego widza.
Dwie obsady, 14 aktorów, wspaniała czternastka.
Tak, wspaniała czternastka. Zawierzyłam pani Agnieszce Płoszajskiej, reżyserce. Uważam, że ma niesamowite wyczucie sceniczne i do realizacji, i do ludzi. I Michał Cyran, choreograf, i Paulina Grochowska od wokalu. No i ja byliśmy w komisji, ale tak naprawdę ostateczne słowo miała Agnieszka. Myślę, że wybrała najlepszych z najlepszych.
Michał Cyran, choreograf.
Rewelacyjne choreografie na tak niewielkiej scenie, świetne. Scena tanga, no nieźle.
No bardzo dziękuję, no to co mogę więcej powiedzieć. Bardzo dziękuję, jeżeli była tam nuta jakiegoś taka odnośnika, dało się wyczuć chociaż taką jedną nutę Fossiego, do którego chciałem jednak się odwołać i zrobić na jego temat fantazję, to w ogóle to jest pytanie do pana.
Zapytam o tę drugą choreografię.
Tak, w oryginale on jest nazwany I Know, czyli no wiem.
W tej choreografii bardzo ciekawie dłonie kursowały.
Tak, dłonie kursowały. No znowu chciałem troszeczkę oczywiście z Fossiego wziąć, w sensie, żeby jednak to było bardzo broadwayowe. On jest jednak guru tutaj w tym temacie, ale tutaj to jednak było też odwołanie do tekstu, bo Monika opowiadała o wielu mężczyznach, których miała w swoim życiu. No i to jakby tu udało się zawrzeć te dwie kwestie.
Jak pracowało się nad całością?
Szczerze mówiąc, rozpoczynając pracę, nie spodziewałem się, że ten materiał będzie aż tak bardzo wymagający. Bo po pierwsze, tych numerów jest tutaj bardzo dużo, po drugie, są one bardzo mocno złożone w swojej strukturze. W większości one nie są zbudowane na zasadzie AB, AB, czyli refren, zwrotka, refren, zwrotka, tylko te numery, metrum, instrumenty, to wszystko się zmienia, ta struktura w trakcie numeru, więc dla choreografa jest to z jednej strony bardzo inspirujące i fajne do roboty, a z drugiej strony bardzo wymagające. Ale no fajnie, też mieliśmy tutaj obsadę, która jest najlepsza na ten czas.
Agnieszka Płoszajska, reżyserka przedstawienia Friends The Musical Parody.
Rozmawialiśmy kilka miesięcy temu podczas castingu do tego musicalu. Jak od tamtego czasu zmieniło się pani podejście, spojrzenie na przyjaciół?
Oprócz tego, że jestem zmęczona, <laughs> to co się zmieniło? Ja myślę, że wszyscy jesteśmy po takim procesie tworzenia tego przedstawienia, które miało różną dynamikę, czasami było trudniej, czasami było łatwiej, ale cieszę się bardzo, bo mam wrażenie, że wtedy, kiedy rozmawialiśmy i jeszcze było dużo niepewności, kogo wybierzemy, to przede wszystkim wiem, że się nie pomyliliśmy. I to jest taka moja osobista satysfakcja, że wiem, że dobrze wybraliśmy obsadę i jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam akurat z tymi ludźmi współpracować. A ponadto, no cóż, myślę, że udało nam się zbudować przedstawienie, które ma szansę zrelaksować Państwa w teatrze przede wszystkim. Nie napinamy się tutaj na wyważanie nie wiadomo jakich drzwi. Czasami dowcip jest bardzo prosty, ale też czuję, że wszyscy tego potrzebujemy. Czuję, że zarówno obsada, która po prostu było dużo śmiechu na próbach, jak też czasami jak już wpuszczamy kogoś na widownię, to te reakcje są takie intensywne, bo ten musical pełni taką funkcję trochę jak serial, czyli po prostu odstresowuje. No i chyba To jest najlepszy moment na to, żeby coś takiego zaproponować widowni.
Zakładam, że Państwo tym musicalem celujecie troszeczkę, przepraszam za określenie, w fanów tego serialu, ale ja zrobiłem eksperyment na sobie. Nie znam serialu, nie jestem jego fanem, nie wiem kto z kim i dlaczego. I obejrzałem ten spektakl i świetnie się bawiłem. To chyba dobrze.
No to ja bardzo się cieszę, bo na tym mi najbardziej też zależało. Sądzę, że to jest zasługa przede wszystkim świetnej muzyki. To jest dobrze napisany musical po prostu. I też dobrego wykonania tej muzyki, ponieważ aktorzy, z którymi współpracujemy, są niezwykle sprawni technicznie, więc to już jest kwestia niezwykle ważna w tej formie, jaką jest musical. Ale też dla antyfanów Friendsów sądzę, że znajdzie się taki łakomy kąsek, mianowicie mogą wybierać z fabuły te momenty, w których też parodiujemy sam sitcom i jego formę, i jego naiwność, takie poczucie czasami absurdalnej, wręcz iluzyjnej sytuacji, w której niby odtwarzamy życie, ale tak naprawdę przygody, które mają bohaterowie, no, są zawsze skazane na sukces bohaterów. <laughs> Tak nie dzieje się w życiu, ale też myślę, że dlatego forma tego sitcomu jest tak popularna, że widzowie czują się bezpiecznie oglądając go. I ja sądzę, że w ogóle musical też często pełni taką funkcję, że po ciężkim dniu widz przychodzi do teatru muzycznego, gdzie już przy uwerturze jest przeniesiony w inny świat, całkowicie odrywa się od swoich codziennych trosk i wierzy w to, że pięknie śpiewająca para tak naprawdę się kocha i będą żyli długo i szczęśliwie. Swoją drogą nikt nie mówi, co było potem, po tym długo i szczęśliwie, ale <laughs> chcemy w to wierzyć, więc trochę chcemy być oszukiwani. Chcemy być oszukiwani oglądając sitcom, chcemy być oszukiwani w teatrze, po to właśnie, żeby po prostu odpocząć i też emocjonalnie gdzieś znaleźć wytchnienie i nadzieję.
Świetnym podsumowaniem jest ostatnia piosenka musicalu. O czym ona opowiada?
No ona opowiada o tym, że tak naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni <laughs> za to, że zarobiliśmy po $1 000 000 za odcinek, <laughs> co dla każdego aktora, pewnie szczególnie w Polsce, jest no, dość odległym planem życiowym, ale też to ciekawe, że pan o tym powiedział, bo trochę też nawiązujemy w ogóle do kondycji aktorów. Nasz Joey, który jest aktorem, któremu po prostu się nie wiedzie, jest takim przewodnikiem po tym musicalu też dla nas i dla wykonawców, ale też oprócz tego, że śmiejemy się z tego, że właściwie no wiadomo, że to nie te stawki i trochę nie ten świat i trochę pewnie nie jesteśmy w stanie odnieść nawet ułamka takiego sukcesu, jaki odnieśli aktorzy grający we Friendsach, tych oryginalnych, to dla mnie osobiście jest jeszcze jedna z tego wszystkiego nauka, bardzo prosta nauka Rossa, że jak cię życie już wbiło w ten drugi bieg, to musisz zrobić pivot. I to jest takie proste i banalne, a jednocześnie no nie jest tak.
<laughs> Może czasami trzeba sobie po prostu ten musicalowy świat przenieść do siebie, do głowy i nie komplikować wszystkiego. Może to proste życie, w którym wystarczy się odwrócić i spróbować inaczej, to jest jakaś inspiracja.
To był 29. odcinek podcastu Musicalowe Info. Dodaj ten podcast do subskrybowanych lub obserwowanych, tak by nie przegapić następnego odcinka. Do usłyszenia. Wszystkiego dobrego musicalowego.